Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię serdecznie na lekcji Vinyasa Joga i dzisiaj przygotujemy się do mostka. Czekam tutaj na Ciebie na macie. Kiedy będziesz gotowa, dołącz do mnie. Rozpoczniemy praktykę w pozycji siadu na piętach. Usiądź, zrelaksuj szyję, barki. Skoncentruj uwagę na oddechu. Oddychaj cały czas przez nos. I powoli przeniesiemy ciężar ciała do tyłu, tyło, pochylenie miednicy, wdech, wracamy do przodu i mocniej przechyl miednicę do przodu pochylenia. Wydech, do tyłu i wdech. I jeszcze. Ostatnie dwa. Zatrzymaj, skręt w jedną stronę, wydłuż plecy. Powrót i w drugą. Wróć do centrum. Rozgrzewamy nadgarstki. Utrzymaj połączone i w drugą stronę to samo. Jeszcze chwilę. To teraz naprzemiennie raz jedna ręka do boku, raz druga. Wydech, powrót i wydech. I jeszcze. Ostatnie dwa. I wyżej unosimy biodra, wracamy. Wdech i wydech i jeszcze wdech, wydech. Zatrzymaj. Prawa ręka idzie za głowę, lewą od dołu. Spróbuj połączyć dłonie. Jeżeli nie uda Ci się połączyć, to możesz chwycić za koszulkę. Spróbuj mocniej zabrać łokieć do góry, za głowę. Zatrzymaj na chwilę. Do mostka potrzebujemy otworzyć staw barkowy. Jeszcze trzy oddechy. Możesz zamknąć oczy, skoncentrować się bardziej na odczuciach wewnętrznych w ciele.
Zmień stronę. Lewa ręka za głowę i druga od dołu. Tak samo, jeżeli potrzebujesz, wykorzystaj koszulkę do przedłużenia ramion. Zamknij oczy. Trzy oddechy w skupieniu. Oddychamy cały czas przez nos. Wdech i wydech tej samej długości. Rozluźnij. Barki do tyłu zataczają koło. Jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. To teraz wzdłuż maty przenieś ręce do przodu. Z okrągłymi plecami przejdź do klęku. I wdech, wracamy do siadu. Wydech i wdech. Jeszcze dwa. Usiądź na pięty, skieruj dłonie w stronę kolan, zegnij trochę łokcie. Utrzymaj przez chwilę. Porozciągamy również i rozgrzejemy okolice nadgarstków. Odwrotnie, grzbietem dłoni do podłogi. Zatrzymaj. Wróć rękoma do przodu. Teraz z okrągłymi plecami przechodzimy do klęku, mijamy, biodra opadają, mostek do przodu, barki od uszu, spójrz przed siebie. I z wydechem broda do mostka, wracamy do siadu. Wydech, wdech i wydech. Jeszcze dwa. Ostatni. Połóż się na chwilę na brzuch. Pozycja kobry. Stopy na szerokość bioder, łokcie zabrane do tyłu. Wdech, unosimy się i wydech, wracamy. Utrzymaj biodra cały czas na ziemi. Zostaw zgięte łokcie, ściągaj barki w dół. Jeszcze trzy. Wydech, wdech i w dół. Ostatni raz.
Lewa ręka na przedramieniu. Chwyć za duży paluch prawej stopy i teraz ściągnij piętę w dół. Utrzymaj biodro do podłogi, czyli pośladki są na tej samej wysokości. Ciągniesz piętę w dół, bardziej do zewnętrznej krawędzi pośladka. Zmieniamy stronę. Lewy paluch i lewym biodrem do podłogi. Wracamy. Pompką w górę, siadamy na pięty. Zadzieramy teraz palce i przechodzimy do psa z głową w dół. Naprzemiennie powypychaj biodra. Wciskaj pięty, poczuj, jak rozciągają się tyły nóg. I małymi krokami przechodzimy na sam początek maty. Połącz nogi, płaskie plecy, wdech, wydech, skłon, w górę wdech, połącz dłonie, Samastitihi. Powitanie słońca, ramiona do góry, wdech, wydech, skłon, płaskie plecy, prawa, lewa w tył. Wychyl się do przodu, chaturanga. Pies z głową w górę, pamiętaj, uda uniesione, kolana uniesione, odpychaj się rękoma od podłogi i pies z głową w dół. Zatrzymaj tutaj. Rozciągaj rękoma matę na boki. Aktywne łopatki. I prawa, lewa do przodu. Płaskie plecy. Wydech, skłon. Wstajemy, wdech i wydech. Jeszcze raz to samo. Wdech. Wydech. Wdech. Prawa, lewa w tył. Chaturanga. Pies z głową w górę. Pies z głową w dół. Połącz teraz nogi. Daj prawą nogę w górę. Unieś wyżej prawy pośladek. Zegnij teraz górne kolano i jeszcze trochę pociągnij prawą nogę w lewo. Utrzymaj barki skierowane do podłogi. Wyżej kolano prawe i jeszcze pięta do pośladka.
Wyrównaj biodra. Trzy razy przejście do deski. Jeden, dwa, trzy. Stopa między dłonie. Łączymy nogi. Wdech, wydech. Wstajemy, wdech i wydech. Od lewej nogi od początku wdech, wydech, skłon. Płaskie plecy, lewa, prawa w tył, chaturanga. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Połącz nogi, lewa do góry. Lewe biodro wyżej. Zegnij kolano, pociągnij stopę w prawo i teraz pięta do pośladka. Jak najwyżej kolano. Trzymamy jeszcze. Lewy pośladek wraca do wysokości prawego. Trzy razy przejście do deski. Jeden, dwa, trzy. I wracamy na początek maty. Łączymy nogi. Ardha Uttanasana. Wydech, skłon. Wstajemy, wdech. Samastitihi. Jeszcze raz ręce do góry. I wydech, skłon. Płaskie plecy. Prawa, lewa w tył. Wydech, chaturanga. Pies z głową w górę. Pies z głową w dół. Od razu prawa noga do góry. Wydech, przejście do deski. Wracamy. I jeszcze drugi. I uwaga, za trzecim razem stopa między dłonie. Wstajemy do góry. Barki w dół, głowa dokładnie nad biodrami. Lewy pośladek zaangażowany. I niżej schodzimy w dół, wracamy do góry. Ostatni raz. Odkładamy lewe kolano na ziemię i lewą dłoń. Prawą zataczamy koło i chwytamy prawą stopę. Jeżeli nie uda Ci się chwycić, to możesz zostawić nogę w ten sposób. Jeżeli możesz, złap, otwórz klatkę i przyciągnij piętę do pośladka.
Wracamy. Chaturanga. Pies z głową w górę. Pies z głową w dół. I od razu lewa noga do góry. Trzy razy przejście do deski. Wydech jeden, dwa, trzy. Stopa między dłonie. Pomalutku wstajemy do góry. Prawe biodro spróbuj wyrównać z lewym. Napiąć prawy pośladek. Schodzimy niżej w dół. Ostatni raz. Kolano na ziemię, prawa ręka na ziemię i lewą ręką zataczając koło chwytamy za stopę. Łagodnie, nie za mocno. Pozwól sobie na powolne rozciąganie mięśni. I jeszcze chwilę. Powinnaś odczuwać teraz rozciąganie prawej nogi, udo z przodu. Pracujemy nad czworogłowym uda. Powoli noga opada. Chaturanga. I wydech. Wdech. I wydech. Zatrzymaj na chwilę, weź głęboki wdech. Ustami wydech. Zrelaksuj szyję. Ściągaj pięty w dół. I od lewej nogi wychodzimy. Lewa, prawa. Płaskie plecy. Wydech. Wstajemy. Wdech. I wydech. Jeszcze raz ramiona do góry. Wydech, skłon. Płaskie plecy. Prawa, lewa w tył. Chaturanga. Pies z głową w górę. Pies z głową w dół. Połącz nogi, daj prawą w górę. Teraz do lewego łokcia trzy razy ciągniemy. Jeden, dwa, trzy. Ustaw stopę do boku, do bocznej deski. Lewa ręka idzie do góry, wdech. Odepchnij się stopami od ziemi. Teraz lewa ręka wraca na podłogę i cały czas utrzymaj prawą nogę uniesioną. Odepchnij się lewą od podłogi. Wejdziemy do Kantakarasany, czyli blisko siebie kolano, pięta prawa uniesiona do góry. Wypychasz biodra, I starasz się otworzyć klatkę. Spójrz w górę. A teraz usiądź. I jeszcze raz do góry, wdech. I wydech, siadamy. Jeszcze dwa razy. Wdech. I wydech. Ostatni. I teraz wejdź do pozycji. Otwórz mocniej. Wracamy. Chaturanga. Pies z głową w górę. Pies z głową w dół. Rozluźnij się. I prawa, lewa do przodu. Proste plecy. Wydech, skłon. Wstajemy, wdech i wydech. Powtarzamy wszystko od początku na lewą nogę. Wdech, wydech, wdech, lewa, prawa w tył. Pies z głową w górę, pies z głową w dół. Daj lewą nogę do góry. Trzy razy do prawego łokcia. Jeden, dwa. I uwaga, za trzecim razem boczna deska. Wdech. Odepchnij się ręką, stopą od podłogi rośnij do góry. Prawa ręka wraca. Teraz utrzymaj lewą nogę uniesioną. Wchodzimy do Kantakarasany. Stopa lewa wysoko na palcach, biodra do góry. Otwórz, wdech i siadamy, wydech. I znowu wysoko do góry. I wydech. Jeszcze dwa razy. Jeszcze raz. Bardzo dobrze i tym razem u góry. Stop. Rozwijaj ciało, otwieraj. Przejdź do chaturangi. Wydech. Pies głową w górę i pies głową w dół. Odpocznij. Wyrównaj oddech. I przejdziemy do siadu. Powoli przejdź do leżenia na plecach. I zanim spróbujemy wykonać mostek, zrobimy Setu Bandę Sarvangasana. Stopy na szerokość bioder, kolana na szerokość bioder, ręce wzdłuż ciała. Z wydechem pierwszy unosimy biodra, później dolną część pleców, środkową, górną. I to jest dla nas test, gdzie jesteśmy w otwarciu przedniej części ciała i czy w ogóle dzisiaj możemy wykonać mostek, czyli Urdhva Dhanurasana.
Jeżeli możesz, połącz ręce pod pośladkami. Unieś jeszcze wyżej biodra. I teraz sprawdź, czy jesteś w stanie ręce dać na krzyż, łokcie schować. Łokieć powinien być dokładnie pod barkiem. Kolana nie rozjeżdżają się na boki, utrzymaj cały czas na szerokości bioder. I ponieważ potrzebujemy luźnych mięśni brzucha, żeby wejść do mostka, to spróbuj teraz oddychać głębiej torem brzusznym. Czyli wdech, wypychaj brzuch, do sufitu unosi się i wydech opada. Jeszcze dwa. Wyciągnij ręce, rozluźnij i po jednym kręgu od góry wracamy. Przytul na chwilę kolana do klatki. Jeżeli ta pozycja była już dla Ciebie wyzwaniem, to polecam Ci jeszcze raz ją wykonać. Dzisiaj nie robić mostka, a jeżeli wszystko w porządku, masz mocno otwarty przód ciała, nie bolą Cię plecy, to zapraszam, spróbuj ze mną wykonać pełną wersję. Przenosimy ręce do tyłu, blisko uszu. I tutaj bardzo ważne jest, żeby łokcie były skierowane do sufitu. Teraz stopy zostają na szerokość bioder skierowane do przodu. Przenieś więcej ciężaru ciała na stopy i wejdź do mostka. Staraj się mocniej teraz przenosić ciężar ciała na ręce, prostować łokcie. Zatrzymaj się tutaj. Rozluźnij brzuch. Nie napinaj mocno pośladków, chyba że czujesz, że to jest dla Ciebie lepsze. Prostuj łokcie, przenoś ciężar ciała na ramiona. Może uda Ci się wyprostować kolana. I bardzo powoli wrócimy. Pierwsza broda do mostka. Odkładamy głowę, plecy i biodra. Bardzo dobrze, super. Teraz przytul kolana do klatki, pobujaj. Musimy odpocząć, zregenerować dolną część pleców. Spróbujemy zrobić to poprzez skręt. Przytul prawe kolano do klatki, prawa ręka do boku i wydech, wykonaj skręt do boku. Głowa w prawo, noga w lewo.
Wracamy. Lewa noga do klatki, lewa ręka do boku i wydech, skręt. Powoli wracamy. To teraz wstań kołyską do góry i zrobimy Paschimottanasana, ale taką bardzo mm, przygotowawczą wersję, czyli zostawimy kolana zgięte, wypchnij mocniej biodra do tyłu, przytul się brzuchem do nóg, połóż ręce na podłogę, możesz też objąć ramionami nogi i głowa w dół. Zatrzymaj się tutaj. Głowa do góry. Wracamy do leżenia. I na koniec wykonamy dwa ćwiczenia na mięśnie brzucha. Zaczniemy od unoszenia delikatnie bioder w górę. Staraj się stopami w stronę sufitu. Za każdym razem wydech. Jeszcze. Ostatnie cztery, trzy, dwa, jeden. Lewa noga w dół, prawa zostaje. Unieś głowę, ramiona do przodu i pulsujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zmiana. Odwrotnie nogi. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I kolana do klatki. Rozluźnij się. Przejdziemy do relaksu. Połóż się wygodnie. Szerzej ustaw stopy, ramiona. Rozluźnij mięśnie twarzy.
I bierzemy głęboki wdech i głośno ustami wydech. Przenieś ręce za głowę. Przeciągamy się. Przytul kolana do klatki. Wracamy kołyską w górę. I bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą lekcję. Jeżeli nie wyszedł Ci dzisiaj mostek, nie przejmuj się, praktykuj tę właśnie lekcję, rozciągaj przód ciała, a pewnego dnia na pewno się uda. Namaste.